No i moje śniadanko prezentuje się dzisiaj tak. Trzeba koniecznie jechać na zakupy, bo ileż można. To już i tak ostatni kawałeczek cynamonki, ale gdyby nie ona, to nie miałabym co zjeść, także trzeba dzisiaj wyjść z domu. Witamy się w 11. dniu Vlogmas. Ja może tak wyglądam z fryzurą na nieogarniętą, ale przy dziecku muszę mieć te włosy spięte. Nawet jakbym chciała mieć je rozpuszczone, to to się po prostu nie da. I co? Gdzie dzisiaj moje dziecko? Nie pod oknem, ale pod pufą. Spójrzcie na to. Co mój maluszek tam robi? Musimy cię wyciągnąć, tak? Zacząłem poruszać się do tyłu i tak mam. Ogólnie to przesunęłam tą matę do samego właśnie okna, bo i tak moje dziecko tam ląduje, więc no tak to zrobiłam. Tutaj jedynie musiałam troszeczkę podciąć tą matę, ale zrobiłam taką zakładkę tu. No i po prostu nie obcinałam tego, tylko nacięłam kawałeczek i tak jest. I postawiłam tutaj oczywiście pudło z zabawkami. Jednak z tej strony, bo z tamtej, no, żeby jednak było jakoś niewygodnie, no i więcej miejsca dla dziecka, chociaż pcha mi nogi tam, gdzie nie trzeba.
Pokażę Wam swój wianek z wczoraj, który zrobiłam. Za chwilkę będę musiała go powiesić na drzwiach, ale jest tak piękny i tak pachnie, że się <laughs> zastanawiam, czy go od środka nie powiesić. Bo wiecie, na zewnętrznych drzwiach mamy jakiś tam wianek, nie? Ale ten też jest taki ładny i mam ochotę mieć go po prostu w środku, żeby na niego częściej patrzeć. Tu jeszcze są niteczki z kleju na gorąco, bo po prostu przyklejałam go tak na szybko, bo robiłyśmy wianki jeden dla siebie, a drugi jest na sprzedaż, bo to jest <clears throat> w kole gospodyń wiejskich. I ja zrobiłam tylko jeden, bo później przygotowywałam podstawy na stroiki. No a wiecie, też miała być godzina, byłam ponad dwie. <laughs> Ale ciężko się, wiecie, rozstać też tam z dziewczynami, bo się fajnie robiło i ogólnie lubię robić takie rzeczy. Natomiast no wiedziałam, że muszę iść do domku, bo chłopaki na mnie czekali. Także taki mam wianek, tutaj są złote elementy. Miałam malinki z zeszłego roku. Wyciągnęłam ze starego właśnie stroika i 3 dołożyłam nowe, bo miałam tylko 6. Tyle mi się chyba wtedy udało wyciągnąć, chociaż nie pamiętam, czy było tylko 6, czy musiałabym na zdjęciu zerknąć. Ale właśnie takie elementy staram się wyciągać. No tu mamy cynamon, tutaj mamy właśnie sztuczne jakieś tam fragmenty, szyszki naturalne, bombki, też chyba jakieś sztuczne, plastikowe, cynamon. No i zrobiłam też takie modne w tym roku kokardki. Więc dajcie znać, czy Wam się podoba. Podzielę się z Wami patentem mojej mamy na fajny odświeżacz, czy do szafy z butami, czy do po prostu szafy z ubraniami. To takie woreczki, możecie nawet je kupić za grosze w Action, tam chyba po 5 czy po 4 sztuki są pakowane. I to są te perełki, na przykład akurat mam tu z Lenora, perełki do prania, które się dodaje. Ja tu już mam końcówkę. Nie wiem, czy ten zapach jest dostępny w Polsce, ale mama mi go jakiś czas temu przywiozła i po prostu wsypujemy te perełki do tych woreczków i wkładamy do szafy. I to naprawdę daje fajny zapach, długo się utrzymuje, a jak już wiecie, perełki jakby nie dają tego zapachu, który wyczuwalny jest, to można po prostu wrzucić je do pralki i użyć w praniu. I mamy gotowe. I można taki woreczek albo zawiesić na wieszakach, albo po prostu położyć gdzieś na dole szafy lub na półeczce, jak tam macie. Także bardzo polecam. Fajny patencik. Gotuję szybki obiad. Tutaj mi się smażą warzywa na patelnię. O, już zrobiłam bałagan. Patelnia mi się kręci, bo nie dałam ręcznika pod spód. Dodałam tylko tutaj sól i za chwilkę dosypiemy tutaj curry.
Bo ja właśnie lubię takie warzywka z taką przyprawą curry tylko. Nawet jak dają gotowe mieszanki przypraw, to ja jednak daję curry. A tutaj w garnku obok za chwilkę, no jak mi się woda zagotuje, a bo nie nastawiłam, to będziemy gotować ryż. I potem to wszystko połączę i będzie takie moje danie. Coś tu krzywo stoi ten garnek, że nie może go ogarnąć. O. Także taki obiad na szybko, bo się jeszcze nie ruszyliśmy z domu, ale myślę, że niedługo Aleks będzie chciał na drugą drzemkę i myślę, że wtedy wyskoczymy, bo naprawdę trzeba już coś kupić. Nikogo chyba już nie zdziwi moje jedzenie obiadu na podłodze, ale to jest standard, to się chyba nie szybko zmieni. Jem obiadek, nakarmię synka i będziemy próbować wyjść z domu. Musimy te zakupy zrobić. Plan jest taki, żebyśmy jeszcze pojechali do Sinsaya, ale do Sun Parku, bo tam jest mata do kąpieli, którą mi anulowali w zamówieniu na Black Friday. No i moje zamówienie do odbioru też jest w Sinsayu, ale w innym miejscu, więc będzie trzeba do obydwu podjechać. I może skoczymy do Actiona, zobaczymy lampeczki, czy są. No, zobaczymy, co nam się uda i czy się w ogóle uda. To jest ta mata do wanny, po którą przyszliśmy. To bierzemy. Wyjeżdżamy już z galerii, bo weszliśmy do Actiona i Alek zaczął trochę marudzić, już tak stękać, że mu niewygodnie jest w tym foteliku, więc no... Lampek nie kupiłam, widziałam tylko jedne. Tam oczywiście regał świąteczny strasznie oblegany. Coś komuś trąbi. Aha. <clears throat> I no ciężko się tam było dopchać, więc już nie odpalałam kamery, no i szybko zagęszczaliśmy ruchy, żeby wyjść. Teraz dałam Aleksowi Alilo, <laughs> leżał w samochodzie, troszkę go podładowałam. I musimy jeszcze do Biedronki pojechać, ale chyba pojedziemy tutaj obok do Biedronki. Nie lubię jej, ale z naszej Biedronki nie wyjedziemy, bo już korki będą. Nie wiem, która jest godzina, ale już pewnie taka, że korki się robią. Jedziemy.
Powiedzmy, że zakupy zrobione, ale wracamy już do domu, bo naprawdę nie dało się z moim dzieckiem zrobić konkretniejszych zakupów, więc wzięłam tylko to, co najpotrzebniejsze, czyli chusteczki, bo nam się kończą, frytki, co tam jeszcze? Uszka, bo się pojawiły moje ulubione uszka, ale nie wzięłam barszczu, ale już nie miałam czasu, wiecie, stać przy półce i czytać składu, więc poszukam w internecie, najwyżej poproszę męża, żeby kupił jakiś barszczyk dla mnie do tych uszek, bo kocham, kocham, kocham. <laughs> No i zgadnijcie, co się stało. Aleks zasnął w drodze powrotnej, więc przyjechaliśmy tutaj jeszcze do Sinsaya po moje zamówienie i wejdziemy do Netto, jeżeli się nie obudzi. <laughs> Musiałabym nagrywać nieruchome filmiki.
No mów, mów.
Nieruchome filmiki, żeby po prostu, wiesz, to serce się nie ruszało, żeby on się nie ruszał na tym tym. A ja nagrywałam wczoraj, że pokazałam, że tak, potem na tą ścianę, na tamtą, a Aleks był po środku cały czas. No i wiesz, musiałam to trochę kombinować. Herbatę chcesz?
Poproszę.
Mama jest super. Mama jest super.
Mama robi jak to pizzę.
Dla tatusia, bo mama nie może. Nie wiem, czy całego już nie zużyć tego pesto.
Co tam, misiu? Zobacz. Teraz mama nakłada pesto. No, przytul się, przytul się do taty. No.
No, zaraz zrobię ci tą pizzę i pójdę z nim, posiedzę na podłodze. Herbatkę będę piła na podłodze z nim. Dobra, zużyję całe, będziesz chciał, to kupisz nowe.
Zobacz, mama, jaką pyszną pizzkę robi dla No, a dużo?
Cały ci ten ser zużyć? No nie, garstka jeszcze jest. Dobra, tatuś. Nic ci się nie stanie.
Chcesz tatę utuczyć?
Nic ci się nie stanie.
Nic, <laughs> tylko waga urośnie.
Jesteś szczupły. Tobie można. Myślę, że możemy się na jakąś już pizzę wybrać wegańską pode mnie. Bo przecież już pszenicę wprowadziłam, więc można by coś spróbować.
Mhm. Pomidory też.
A, pomidory jeszcze. Jeszcze nie wprowadziłam pomidorów. Znaczy raz niechcący zjadłam, ale muszę to kontrolowanie zrobić. Przyszka.
Pizka.
Jeszcze ogórek kiszony, tak?
No tak, jeszcze ogórek kiszony.
My to lubimy pizzę po polsku. Ogórek kiszony zawsze i wszędzie.
Przytul się, Alex, no. No ja wiem, ty operator kamery. Chcesz złapać za kamerę. Nie, zostaw. Alex. Alex. Przytulaj się do taty. Pizka taka.
Uwaga, idę z gorącym.
Nagrywamy. Nagrywamy, misiu, mamy.
Aż ci zazdroszczę, bo tak kocham tą pizzę. No niestety. Nie tym razem.
Zobaczymy. No i drodzy Państwo, pizka gotowa jest. Tak wygląda, o, proszę bardzo. Więc dziękuję mojej kochanej żonie, że tak dba o męża i będę miał co jeść dobrego.
Jesteśmy już po live'ie dzisiejszym na TikToku. Tak spontanicznie w ogóle go zrobiłam, bo udało się, że Alex poszedł spać o 20:30 mniej więcej go odłożyłam chyba. I póki co śpi. Więc zrobiłam live'a. Jest już chwilka po 21. Butelka strzeliła <laughs> z wodą. Jest chwilka po 21, więc kończymy vloga. Ja idę go montować. I tyle. Ja jeszcze, co Wam chciałam powiedzieć. Nie zamocowałam jeszcze wianka na drzwi. Zrobimy to w kolejnym vlogu, bo muszę sznurek odkopać, a jak Alex śpi, to nie mogę, bo zrobię hałas i na bank on się obudzi, więc jakoś dzisiaj na to czasu nie znalazłam. Ale za to zrobiłam porządek na regale, nie tym, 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 tam. I mąż potem przeniósł drukarkę o pięterko wyżej, także jako tako tam już pozbierałam rzeczy i książki, jakie tam były. Także już wiecie, szykujemy się, jak młody będzie tam łapkami już do szafek sięgał po różne rzeczy. I co jeszcze? Odebraliśmy paczkę z Netto, bo nie wiem, na czym się skończyło nagrywanie. Tak, z Netto, paczkę z Netto, Boże, nie. Byliśmy w Sinsayu po moją paczkę i poszliśmy też do Netto, się udało. Tam się troszeczkę obudził, ale nie było dramatu, więc było ok. I odebrałam właśnie paczkę z Sinsaya, ale otworzymy ją już jutro w kolejnym vlogu, także nie będziemy już przeładowywać treścią się dzisiaj, także zostawiamy sobie to na jutro. No i co? I się żegnam. Do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Bye!